Cześć wszystkim, witamy Was z magazynu P R Z Racing Team. Dzisiaj mamy gościa, który ma dla Was kilka ciekawych informacji.
Cześć, nazywam się Arkadiusz Leśniak-Moczuk, reprezentuję Tor Wyścigowy w Rzeszowie. Już w najbliższą niedzielę, dziewiętnastego października od godziny dziesiątej serdecznie zapraszamy na Festiwal Motoryzacyjny Rzeszów dwa tysiące czternaście. Na parkingu będą trzy strefy. Strefa tuningowa, gdzie samochody będą startowały w konkursach, strefa luksusowa oraz strefa sportowa, gdzie będą między innymi pokazy driftingu, rajdowe oraz motocyklowe.
Dla Was również mamy przygotowanych kilka atrakcji. E, Organizator przekazał pięć zestawów nagród właśnie dla naszych fanów. E, Wśród nich znajdują się gadżety teamu Tor Rzeszów, e, wymiana opon w firmie M B M Service oraz e, Drift Taxi. Takich pakietów mamy dla Was pięć i zwycięzców poznamy już w sobotę wieczorem.
A po całym evencie o dwudziestej pierwszej serdecznie zapraszamy na afterparty do klubu Kula.
Do zobaczenia na imprezie.
Cześć!
Gotta get up, listen to me, clap your hands, stomp your feet.